Ała. Okej. Okej. To tam. Myślałem, że mamy coś jakieś poważniejsze combo. Taki combo breaker.
Czas jest cenny, czas ucieka, czas jest tym, czego ci brakuje.
Kurde. Trzeba jakoś inaczej wykminić. Akurat czasem pod dostatkiem szepie.
O, może chciałbyś się napić?
Oczywiście. Przydałoby się coś do picia. Okej. Aha, nie, ja nie mam biec. A nie mam biec. O kurde.
Miecz ojca. Co on tu robi?
No daj spokój. Naprawdę sądziłeś, że znajdziesz go tutaj żywego? Po wszystkim, co przeszedłeś, masz ciągle nadzieję?
Och, ojcze, co ja zrobiłem?
No więc co teraz? Zbierzesz wystarczająco dużo piasku? Znowu cofniesz czas? A może będziesz mógł wrócić na Wyspę Czasu i wrócić do okresu, w którym wciąż dałoby się go uratować? A może gdzieś po drodze wyciągniesz jeszcze jakąś dziewicę z opałów?
Nie! Masz rację. Byłem jak dziecko. Naiwny i arogancki. Zawsze pędziłem, żeby naprawić swoje błędy. Nie stawałem twarzą w twarz z konsekwencjami swoich działań. Dość tego. Akceptuję to, co zrobiłem. I wszystko, co z tego wynika.
Co się dzieje? Nie masz wody? W jaki sposób?
Nie masz już nade mną władzy! Zgiń! Wracaj do swojej czarnej dziury, która cię zrodziła i nigdy więcej mnie nie kłopocz!
Okej, teraz mamy taki mieczyk tatuśka.
Gdyby to tylko było takie łatwe, książę, ach, ale już wkrótce zobaczysz, czym są prawdziwe kłopoty. Aha, wydają się nie lubić światła.
A nasz mieczyk świeci! No znaczy tatusia, ale... Ten miecz się nie kończy, więc jest taki plusik przynajmniej. Okej. O, se zapiszemy. Już myślałem, że nie dożyjemy tego momentu. Ale chyba jestem już pewny, że to już jest prawie koniec.
Czy mam kontynuować historię? Będę następnym razem opowiadała od tego miejsca.
O, ho, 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 ho. Aha, tu są te niewidzialne. Przelagowało. A co nie tam skacze?
To chyba tam trzeba iść, a? Jak ja coś... Daj piasek, daj. Okej. Nie wiem, czy gdzie mam iść teraz, dlatego pobiegnę tu. No dobrze. O. Okej. Wow. Jest pewnie to specjalne, ale tam nie doskoczę. Ten top secret tam pewnie jest. Tylko jakiś słaby ten secret.
Możesz nie widzieć tych stworów, ale wciąż je słyszysz.
Nie, tu muszę chyba pobiec po ścianie. Tak samo. I tu się... Tu się zapisać. Oczywiście.
Mam kontynuować od tego miejsca, kiedy wrócisz?
Dobra. Teraz będziemy tak biegli? Do czasu. Aha. Okej. Patrzcie, jakie to jest nawet takie fajne, takie niby ciemno, to, to mamy ten mieczyk. Okej. Okej, tutaj. Teraz tutaj, o ile się nie mylę, ludziska. Ale się nie mylę, bo to jest pałeczka.
Aha, nie, dobra, nie, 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 nawet się nie staram. Bo tam możemy nie dolecieć, a tu jest przynajmniej... To przynajmniej jest... Jeszcze muzyczka jakaś taka siebie. Dobra. A nie. Okej. O, i od razu... Okej, no. Kręć się. Kurde. Okej.
A więc oczy księcia wreszcie zobaczyły prawdziwą naturę jego drugiej połowy.
Okej.
Ten o... Czy mam kontynuować historię od tego miejsca, jeśli nie miałbyś okrutny i charyzmatyczny głos, który kiedyś szeptał mu do ucha, delikatnie zachęcał naszego zmęczonego bohatera do złego, ale teraz głos ucichł. Umysł księcia znowu należał do niego.
Kurde, aha, nie, to mamy skoczyć. Okej, jest dobrze. A jakoś to tam poleci. A nie, co tam? Okej. Czy oni nie dają piasku? No i przelagowało. Oj, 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 ale jak? Dobra, lecimy dalej. Okej. Okej.
Kurde, i zmarliśmy śmiercią tragiczną. O Boże. Gdzie my jesteśmy? Tutaj dopiero. Boziu. To ja wrócę, jak tam dojdę.